Nie będzie żadnego jutra. To nie jest nasz świat.
Trwają pożary lasów w Turcji, w Kalifornii. A Bałtyk umiera i to już nie są ostrzeżenia, to są fakty.
A miało być tak bezpiecznie, tak ekologicznie.
Zwołuję was wszystkich, mordeczki, na melanż. Wbijacie grubo do mnie. Wszystkie zwierzęta u mnie w pałacu.
Buziaczki.
Voila. Le pala.
To co, noc należy do nas.
Ale ty masz kosmiczne galaksy.
Gdzie są piguły?
Ale co ty robisz?
Myślałem, że chcesz się pocałować.
Co tu się dzieje?
To zaraza.
Jaka zaraza?
Widział pan kiedyś zwierzę chore na wściekliznę? Max.
Jagna?
Musimy wydostać się do bramy.
Zombie. Kurwa. Co ty ćpałeś?